Siemaneczko wam wszystkim. Witam was w pierwszym odcinku z waszego kochanego Cube World, którego tak dawno nie widzieliście. W ogóle prosiliście mnie o cały czas o tą grę, więc już wam nagram. W sumie też już dawno w nią nie grałem, chętnie sobie zagram, bo dawno po prostu nie zrobiłem tego, co miałem zrobić. Dobra. Tak więc sobie ruszajmy. Nie grałem dawno, muszę ogarnąć przyciski. O dobra, latanie jest. Trzeba sobie przypomnieć, kto, kim, jak, gdzie, co był. Kogo bić, kogo nie bić. Zbierać kaktusy to najważniejsze. Cebulak? Cebulak. Pogramy sobie tak na lajcie. Taka chillowa gierka. Może wbijemy sobie trzydziesty pierwszy. C trzydzieści jeden. Wbijemy sobie trzydziesty pierwszy level, a nie C trzydzieści jeden. Analfabeto. Że jesteś dyslektykiem, nie znaczy, że musisz tak mówić. <clears throat> Ucz się. No nie, wiedźma. Zabije nas? Nie, witch. Poszedł se dalej. O, dobra. Tu se jest, jest jeszcze kaktus. Tu se, no wkur. Nie, nie denerwuj mnie, mój języku. O, jeszcze jeden. Tu, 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 Oj, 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 oj. Ciekawe, ile razy <clears throat> ten film zostanie obejrzany. Bo tamten Cube World dokładnie zero pół chillowy taki na dwa. Co? Aha, nie mogę mieć więcej tych itemsów już. Dobra, spoko. Tamten ogólnie poprzedni był dwuminutowy, a został obejrzany tyle razy i to do końca. A większość moich filmów to tylko dwadzieścia dwie sekundy, dwadzieścia trzy. A co? Goblin. Sieknę cię? Sieknę cię. Leczysz się, chamie?
Nie poleczyłeś się długo. Kurde, jak się... A, E się zbiera. dziewięćdziesiąt cztery kopersy, to nie jest takie źle. Tam się może przejdę na tą wysepkę. Nad tą piękną plażę. Tu widzę jakieś stworzonka se żyją. O, są jeszcze na czerwono. Nawet to... Nawet dobre expo będzie z nich. Sieknę dwóch na raz, sieknę dwóch na raz. A co? Trzeba zbierać na nowe miecze. Sztylety. <gasps> Leftovers. Plus siedemdziesiąt dwa. Jestem otruty. Tak bardziej to by mi się przydało tutaj zdobyć tą wreszcie yy, marmoladę? Jakoś tak? Bo chcę sobie jeżyka ogarnąć. Nie zabijaj mi stworzonka, bo cię zabiję ja. Gorolu jeden. Zabiłeś mi zwierzoka. Teraz muszę poczekać aż... A w sumie chyba to się jeszcze tak robiło. No właśnie. Zakładasz, zdejmujesz, jest zresetowany. Jeszcze bugi starej wersji. Ale już niedługo będzie nowa i zobaczymy co wtedy. Dobra. On się poleczy, ja się napiję. O! Nagrywam już cztery minuty. Więc jest spoczko. Odcinek tak gdzieś dziesięć minut może. Będę wycinał najwyżej te nudne części. Hmm. Kto tu jest? Undead. Undeadzie. Pach, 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 pach. Oby tylko wam nie pokazało się, dopiero zlaczą mi gierkę. Chociaż pewnie i wam się to pokaże. Mój komputer jest tak słaby, że nie ciągnie Cube Worlda. Nie. Piście szmato i po tobie. Ciekawe, czy będzie słychać klikanie mojej myszki. Spamimy, spami klawisz. Kurde, te tury, nie wiem, czy te tury bić, czy nie bić. <gasps> Skurwiel ma mieczyk. Damy radę go zlęczyć? Kopersy. <gasps> Zabiłeś mi chama, no. Właśnie, jakby go nazwać? Hmm. Bitter to takie głupie imię. Jaka to była komenda? Name pet. Jakby cię tu... Hmm.
<laughs> Teraz będę pół godziny zastanawiał się nad jego nazwą. Nazwiemy cię... Nazwiemy cię... Chciałem cię nazwać Krecik, ale to takie trochę shitowate. A dla Krecik, dla tego, tego Jerzyka już mam imię, więc muszę ci wymyślić nowe. Jakby cię tu... Hmm. Ząbek. Nie, cholera, to... A może są? Z, O, nie ma. A może by cię nazwać... Aj, Krecik. Co się na... Co się, co się, co się stało? Nic się nie stało? Czyli pomyliłem komendę. Pet name Krecik. A nie, dobrze. Zmieniłem ci nazwę, jesteś Krecik. Krecik Bitter. Dobra. Ciśniemy dalej. Kto tu jeszcze jest? Tur, Skulbul. Jesteś niby słaby, to ci spróbuję sieknąć. <gasps> No dwóch naraz pierdolnąłem. Alem dojebał. Ogłuszyłem cię troszeczkę. Hu. Dobra, ten... Co tu z wami zrobić teraz, bo mnie, wy mnie pewnie zabijecie. Najważniejsza zasada tej gry? Zabij najpierw tego najsłabszego, a potem bij dopiero tego silnego. O, odrodził mi się zwierzak. Dobra. Troszkę expa wpadło. Yy, ile mamy tych tych? Tu mam jedno, tu mam dwadzieścia jeden, tu mam pięć. To już zużyjemy to. Może i dobra, ale co tam? Stać mnie. Najwyżej polecę do miasta podczas odcinka tam najwyżej wycią-, wyciąłbym tą drogę, jak tam biegnę. I bym sobie dokupił buteleczek i porobił sobie trochę tych eliksirków. W ogóle eliksirki robi się tutaj nad ogniskiem? Bo może mam jakieś butelki. Mam butelki? Nie mam chyba butelek. Zaraz zobaczymy. R.
Kaktusowy napój. Gdzie jest kaktusowy napój? Tu, tu, tu eliksiry. Cactus potion. O ten. Nie mam butelek. A przydałby się ich pięćdziesiąt. Zły czy dobry? A, dobry. Ork. Dobra. Już się spietrem, że będę musiał się z nim tłuc. Ciach. Aha, na ciebie też już nie mam miejsca. Trochę szkoda, ale już trudno. Dobra, to gdzie jest mapa? Durakan City. Czekaj, Durakan City to jest Durakor City, nie Durakan. A w tamtą stronę nic nie ma? Aha, i narko... Aha, no to dobra, no to ja już tam byłem. Czyli idziemy... Widzę tutaj towery do bicia. Na W i S, tak troszeczkę. Coś koło mnie łazi. Aha, dobra. To bierzemy to, rozpędzamy się i wsio. Krecik będzie musiał przejść na piechotę. <laughs> Taszczę zwierzakiem. No nie wierzę. Stamina mi padła. Wyjebał się i się cieszy. I z buta do miasta. Oh. Będę musiał ciachnąć tą drogę. Witam was po krótkiej przerwie. Ciśniemy teraz, zabijemy te parę onionsów. Bo widzę tu takie cieniaśki się siedzią. Zbierzcie się. Jep, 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 jep. Dwóch naraz. Rozwalimy. A co? Przy okazji może bitera sobie podekspię. Jeszcze was dwóch.
Cebulaki. No dobra. Lecimy do miasta. <clears throat> Kupimy co mamy kupić, zrobimy co mamy zrobić i to będzie koniec na razie chyba odcinka. Bo po co męczyć na początku tak długo? Ogólnie, jeżeli wam się spodoba, to będę częściej nagrywał takie odcinki z tej otóż gierki. Świetnie, nic specjalnego. <clears throat> A jeżeli nie, to po prostu wrócimy do starej rutyny, czyli Iron Man, Infinite Crisis, bo dawno go nie było. I nad innymi grami jakoś się pomyśli. Gdzie tu są sklepy? Zbliżenie zrobię. Handlarz różnościami. To ty? Nie, ty jesteś od armorsów. Tu jest handlarz różności. <clears throat> Mogę otworzyć drzwi? Dziękuję. Zajrzyjmy. Mm. W sumie to posprzedaję to, co niepotrzebne. Ło, aha, to jest ring, to może mi się przydać. To sprzedam. Longsword. Mm, też sprzedam. To dla maga. To dla maga. To dla maga. To dla warriora. To mi się przyda. To mogę sprzedać. To mogę sprzedać. Coś mam tu jeszcze? Schematy. Jakiś ten... Czekoladę pet fooda nie sprzedajemy. Dobra. O, guma balonowa, coś się zmieniło. Super. Ale tego, co szukam, to nie macie. Gdzie są flaszeczki? Puste flaszeczki. Poproszę o flaszeczkę. Może była ona gdzieś na górze? No, tak, na samej górze była. Chciałbym wiedzieć tak naprawdę, ile ich mam. Gdzie są flaszeczki? Tu są flaszeczki. Chcę was pięćdziesiąt. Dobra. Dziękuję. Idziemy. Kultura. Dziękuję. Do widzenia. Teraz chciałbym... A w sumie chyba nie potrzebuję nawet. Staniemy sobie Nic specjalnego. Staniemy sobie tu koło kowala. W mieście. I czekaj, jak to się robiło? Yy, wytwarzanie to C. Kaktusowy potion. To jest ten lepszy? Tak, to jest ten lepszy. Dobra. To niech się porobi, a ja sobie chwilę jeszcze pogadam. Przypomnę, że możecie subskrybować, komentować, pytać w komentarzach o różne rzeczy. Mi to nie przeszkadza. Oczywiście lajkujcie filmy, bo to bardzo pomaga. Bardziej chce mi się nagrywać. Będzie zawsze wtedy, kiedy. O, ma... Ciekawe, czy pojawi się czwarty odcinek Ironmana wcześniej? Aha, nie mogę podnieść więcej itemsów, dobra. Ciekawe, czy pojawi się wcześniej Iron Man, czy właśnie Cube World. W sumie Cube Worlda dawno nie było, Iron Man wyrzuciłem ostatnio. Więc będzie Cube World. Dobra, ale nie zwlekając. Dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, polecajcie, udostępniajcie. Na razie i cześć.